Widzowie, znowu oszalałem, ale witałem was na KoksCrafcie, gdzie gramy oczywiście w kto ostatni, bo tutaj oczywiście jest sto widzów i jeden z tych widzów wygra koksa na serwerze, ale wszystkim będzie rządził Knasiu, więc ja oddaję ci w takim razie, e, Knasiu, wszystkie twoje umiejętności, teraz ty, twoja rola.
Siema. Dobrze, może moja rola, tak?
Aha. Możesz nawet wyrzucić kogokolwiek chcesz, nawet nie wiem, Kambodżę poddać, zniszcz, wyrzuć sobie go.
To jako, że mamy dziewięćdziesiąt... dziewięćdziesiąt dwie osoby mamy.
Cztery.
To jakiś P V P, żeby połowa odpadła może.
Ta? To co, co, powiedz mi, co mam zrobić w takim razie dla ciebie?
No. To zrób taki ring jak zawsze.
A, okej, dobra, niech będzie.
Ten wiesz, to ten, że po prostu na tym można było podzielić. No, ustawcie się na swoje strony. Zieloni do zielonych, niebiescy do niebieskich. Te jak coś was.
O, właśnie nie wiem, czy oni tak przejdą wszyscy łatwo.
Dobra, dobra. To zaraz miecza do usuwania użyję.
No.
Kaktus, proszę iść na swój teren. Masz trzy sekundy, kaktus. Przesuń się, bo będę go eliminował.
Oni chyba chcą, żeby... Elektromelon chyba chce, żebyś ty go wyeliminował.
Nie, on ma... Elektromelon!
O, dobra, zamykać tę barierę?
<laughs> Dobra, o dobra.
Zamykać, zamykać.
Yy, no, zamykaj już ten.
Dobra.
Dobra.
I co teraz?
No, nie wiem, startujemy chyba, nie?
No chyba można, no to musisz włączyć P V P, stary.
Dobra, staj, staj, staj.
Tam w ekwipunku masz przełącz tryb P V P i co, to otwierać?
Mam, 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 wiem, wiem, wiem. Startujemy.
Startujemy.
Co się dzieje?
Jezu. No to zobaczymy, która drużyna, ale co?
Obrali podobne taktyki.
Ale wszyscy wlecą do danej drużyny, tylko wyeliminujemy jeden kolor.
Niebiescy i zieloni.
Jaki? Jak to robisz?
No ci co ten. Yy, jedną drużynę po prostu.
A, dobra, git. No, ale ja w ogóle na tym etapie odcinka przypomnę, że oczywiście co dwieście łapek w górę pod tym filmem rozdajemy V I P a, a co tysiąc łapek w górę rozdajemy V I P a, a co dziesięć tysięcy koksa, więc warto.
Brum, brum, brym umarł.
Uuu, i Masnadi też.
Masnadi.
No, ale zostawiajcie łapki w górę i też w komentarzach piszcie swoje niki, żeby można było nadać w ogóle te wszystkie rzeczy.
pięćdziesiąt trzy kawa.
Komputer ci buchnie Aniula? Czemu ty piszesz w trakcie walki? Kurde, właśnie.
Oho, niebiescy.
A już makro zginął.
Oj.
To mu słabo idzie z tym makrem.
A jest makro? No to dobrze.
No Liana wykryto Richa.
Bo nie można używać makro na najlepszym serwerze w Polsce. Jamie wybuchnie jak nagrywanie odpalę.
A, ale to się rzucają. Trochę potrwa ta walka, ale to jest jakiś ktoś, kto wspiera Ukrainę. Nice, Bocianek jeden trzy trzy siedem, bardzo ładnie.
No to dobrze.
My też wspieramy oczywiście Ukrainę, więc...
Ja życzę Bociankowi, żeby wygrał.
Yy, no, Bocian, właśnie. Ja to będzie strasznie niemiłe, jak ktoś z zielonych Bociana akurat sfokusuje. Jak on tak ładnie wspiera.
No.
A tutaj też jest kolejna osoba.
To ja banuję wtedy.
Kambodża też ma Ukrainę z tyłu.
No i dobrze.
Kurde. Disp tutaj próbuje.
Wierzę.
Jeju.
Wydaje mi się, że niebieskich jest mniej. Albo mi się może zdawać, bo jest ten.
Może nie, mi się wydaje, że zielonych jest wiele mniej.
O!
Ja sprawdzę tutaj.
Zielony właśnie zginął.
O kurde, ej, jest... Uuu, zielonych jest mniej, no, zielonych jest mniej.
Już dużo osób nie ma hełmu.
Więcej, więcej zielonych zginęło, stary. No, trochę będzie problem, jak tak dużo będzie aż ten.
Ehedę, Ehedę, o kurde! Ehedę podbiło.
Pancake umarł.
Ehede umarł. Ehede był w zielonych chyba, albo w niebieskich, nie wiem.
O kurde, zbugowało mnie w ból. O, unlucky. Ale może jeszcze ten, Ehede też umarł.
Co tu się dzieje?
Ale te się rozwalają wszyscy. Tutaj ktoś...
Ej no, zieloni są trochę zamykani.
Guziczek bez zbroi. Guziczek jest z niebieskich, a nie ma zbroi.
<laughs> O nie, guziczek bez seta sobie biegnie. Wojtinio Lapinio! Ja bym się na niego rzucił.
<laughs> Śmieszne jest też, że oni tego podrzucają strasznie w górę.
No, Hedę wyleciał prawie na samą górę. O, już kilku zielonych chyba tylko zostało.
O.
W setach zwłaszcza.
Właśnie nie wiadomo tutaj, kto do końca jest jaki. Oni się...
No, ale, no, ale, no.
Oni każde, każdy każdego tutaj bije.
No, dosłownie.
Większość osób tutaj nie ma w ogóle zbroi. No a to, to była twoja runda właśnie, to tak wymyśliłeś.
No, chyba zaraz koniec.
Oni tam kogoś mają?
No. Koniec już chyba. No, już chyba koniec.
Nie, ktoś jeszcze jest. Kemyc!
Tak?
O nie.
Koniec. O. Dobra, możemy parkour robić.
I chyba cali... Ale to nie no, to najpierw tamtych musisz wyeliminować, Knasiu.
<laughs>
Leć wszystkich eliminuj w takim razie zielonych, Knasiu, bo to...
No ta. Lecę. Zielonych.
Tak się wydaje, jakby wszyscy faktycznie już byli. No zresztą zobaczyłem później. No trochę R N G i Kemyc, tak to bywa. Jezu, ale to jest głośne, to z każdej strony słychać.
Ja tam kibel wziąłem.
Kolejny? No czemu oni skaczą? Mi się nudzi chyba, chcą odpocząć od serwera pół godziny.
Dobra, ja ci, ja, ja ci pomogę po prostu tutaj, bo ty nie wiem, jakoś ty ich omijasz jeszcze dziwnie. Dobra, co Knasiu teraz?
To możemy parkour zrobić jakiś.
Tak, chcesz robić parkour?
Albo, no zróbmy parkour.
Dobra, no to ja wyczyszczę ci tylko tutaj ten teren i, i będziesz mógł za chwilę tutaj budować. No, możesz już zacząć tutaj budować.
Nadaj im może niewidki.
Yy, Okej. Może lepiej bez. Ability. No dobra.
Nie, ktoś już przeszedł. Kto to jest?
No nie wiem, G M O D trzy musisz sobie ustawić, bo nie ma ników. Dobra, to Pancake.
Dobra.
Ga...
Pancake.
To weźmy, wyczyśćmy im ekwipunki, żeby nie było widać tego.
Pancake, spoko, spoko. Ja już mogę zacząć wymyślać na konkurencję.
Jezu, Mzak. No wymyślaj nową, no. Bo to jeszcze minuta czterdzieści pięć i usuwałem pierwszy blok, nie? Trzeba trochę ich przesiać. U, a.
A możesz skrócić czas, nie? Możesz skrócić czas?
No, nowy timer ustawić chyba, ale...
To skróć do czterdziestu sekund może.
Nie no, już poczekajmy.
Albo pięćdziesiąt. Dobra. To dobra, ja myślę co.
Co, może jeszcze jakieś pomysły? Uuu, nie masz już pomysłów, Knasiu? Że się tu pytasz?
No nie, ja wiem, ale w sensie nie, ja mam, ja mam, tylko że nowego będzie.
Okej. No. Skąd to by było? Ej. dwadzieścia sekund. Domu.
Dobra, jak pancake wyskoczysz teraz i przejdziesz jeszcze raz, to dostaniesz cringe'u się net.
Co? Ale nie zdążę tego. Dobra, robi to.
No wiem.
Ale ryzyko, niszcz blok już.
Czy on zeskoczył?
Trzy, dwa, jeden, możesz niszczyć.
Spadł! O Jezu, wsko wskoczył, no, bo jego hitnąłem przez przypadek.
Zdążył skoczyć. Skoczył, masz jedną próbę.
Nie mogę zniszczyć blok. O. Dobra, już niszcz, już ten.
Pan, kto mu da tego cringe'usia?
No ja, ja mam ten.
Co?
Jeszcze z tego, z punktu.
A, bo ja tutaj, sorry, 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 ja tutaj poniszczyłem, poczekaj. E, dobra, dojdź do końca tutaj już. Masz, chodź tutaj do końca. <laughs> Bo ja zacząłem niszczyć tej bloki.
Nieźle pancake.
Dobra, i tak już nikogo nie ma.
Nie wiem, pancake jest takim świrem.
Dobra, co zostało dwadzieścia osób?
Dobra, to już wszyscy.
dwadzieścia jeden osób.
Zróbmy raz, dwa, trzy, babajka patrzy.
No dobra.
Robię start i metę na przykład. Biała wełna, czarna.
Tu.
Jezu, no tu usunąłeś połowę tego. Oni spadli też.
No co, no przepniesz ich, nie? Dobra, daj ich na początek tutaj, nie?
Dobra. Idźcie na jedną stronę.
No to tepnij ich tutaj.
Polecam nie spadać. O, dwie osoby spadły.
Tylko musisz, musisz ich znowu tepnąć. Tepnij ich jeszcze raz tutaj. Dobra, czyli co, w momencie kiedy, kiedy ten, kiedy nie patrzysz na ich, to się odwróć do tyłu, żeby się zaczęło w odpowiednim momencie. Okej, wystartowało. <laughs> Dobra. Znaczy chyba jednak trochę źle stanąłeś. No dobra, ale co, trzy osoby ostatnio odpadają, czy jak?
O, możemy tak zrobić.
Dobra, tylko nie stoj tak blisko, bo trzy się przegonią. Knasiu! Co ty robisz?
No co ja robię?
Jak ty prowadzisz to?
No nie wiem, dobra, że.
Co ty, jak ty... K B N K cię przy...
Dobra, jestem koniec już.
I ten ze skrzydełkami chyba tutaj.
Aha.
Tomeczek!
Gratuluję, Tomeczek. Jezu, jeszcze panem, ktoś jeszcze się ruszał. Ale nie wiem kto.
No nie wiem. O!
Nieźle, pancake.
<laughs>
Gratuluję.
No już wszyscy przeszli praktycznie.
Dobra, trzech ostatnich odpada. Jezu, i oni teraz biegli wszyscy.
Ta, ta, no ja...
Pamiętam na pewno ten szary jeden. Dobra.
Dobra, zostaw ich dziesiątka.
Proszę się rozejść. Dobra, to zostawiam dziesiątkę.
Zostaw dziesiątkę. No dobra, to, to jakiś finał dla nich może. Pamiętaj, że P V P możemy zrobić na dziesięć osób, ale to jak uważasz?
O no. To zróbmy wyścig łódkami może zróbmy.
O, no, spoko pomysł. Coś, co można rozwalić.
Czy spektatorzy mogą w trakcie ten...
Mogą rozwalić.
Dobra, Szymek zrobi teraz to takie duże.
No, a co, chcesz mniejsze? Czekaj, no bo jest za...
Dobra, to zrób...
No bo nie dało się rozwalać. No i co? Dałem ich na górę.
Dobra, dobra.
Mogę... Dałem, że mogę ich zniszczyć.
No, daj im ich na górę, nadaj im pad.
I co, chcesz każde?
Jak się nadaje, że mogli niszczyć yy, bloki?
No już, mo już mogą, ustawiałem, że mogą, no.
Dobra, już mogą. Dobra. To ja was teleportuję teraz na samą górę i zaczynamy.
No dawaj, dawaj. Dobra, czyli co, kto zostanie jako ostatni, czy co?
Oj, co Zoludek już spadł. No, kto zostanie jako ostatni, wygrywa.
Okej.
Czemu ten tuż jest na samym dole już?
I oczywiście yy, jak, jak będzie ostatnia osoba na jednym jakby na jednej platformie.
Filero chyba ma taką taktykę. To usuwasz platformę, usuwać?
No, no, no.
Dobra, to ja zaznaczam platformę górną już. Mogę dać jakiś timer, że pierwsze piętro najwyższe się zniszczy za jakiś czas.
O no, to daj może z trzydzieści sekund.
trzydzieści sekund, nie?
No, no, no.
Dobra, Timo sam został, to trzydzieści sekund w takim razie, żeby zniszczyła się górna platforma. Oni go mogą teoretycznie niszczyć.
Ktoś już spada? Jest, oj. Elektromelon jest... Ktoś jest na samym dole już. Aha, Filero.
Ta, nie, ale Filero, Filero tam niszczy bloki, żeby im się, żeby oni spadali od razu piętro niżej, wiesz?
No, że spadali. Dobry plan w sumie. Może jak sam spadnie.
Dobra. Timer dla Timo jest zniszczony. Uwaga, jazda.
Dobra, Timo już ten.
Kolejny timer.
Są znowu we dwóch. Drugą tą, no. Dobra, fajny. Oj, ścieżkami jeszcze mogą zrzucać.
Dobra.
To jeszcze lepiej.
Ta, no, zaczyna się nieciekawie tutaj robić. Chcecie mieć na miejscu pasażera. Dobra, timer za trzy, expand trzy, down, set zero.
Dobra. Dobra.
Powiedz mi, kiedy kolejny timer ustawiać.
Już, już możesz ustawić kolejny, chyba. Nie, dobra, jeszcze zostaw. Bo jeszcze trzy osoby są. Jak zostaną dwie osoby, to ustawiaj następny timer. Tam.
Okej. Czyli timer na trzydzieści sekund.
K B N K spadł już.
Okej.
Oho. Starcie guziczek versus Elektromelon.
Dobra, to timera zostało siedem sekund. pięć, cztery.
trzy, dwa, jeden. Zrzucaj Timo już.
Dobra, setuję.
Dobra.
Powiedz, kiedy kolejny timer.
Oho. Przedostatnia platforma. Powiem, powiem.
Turu, turu, tu.
Oj, ktoś spadł. Timo!
Timo spadł w dół?
Timo spadł.
O kurde.
No, bo tam przekopane było i go zrzucili na dół.
Turu, tu. O, kolejna osoba spadła. Był Nigrej tutaj.
Oho.
Powiedz mi, kiedy ja mogę znowu ten.
Ustawiaj timer, ustawiaj timer, bo już są dwie osoby.
Timer.
X-Poland na samej górze.
X-Pola na samej górze, no i dojdzie teraz do walki.
Migrej, Guziczek i X-Poland. Trzech ostatnich wojowników.
trzydzieści sekund. Kto z nich wygra rangę Cox? X-Poland, Migrej, trzy guziczek. O, Poland spadł na dół. Niszczę górne piętro. Dobra, czyli timer.
Oho. Migrej versus X-Poland.
Dam tutaj trzysta sekund. Tak po prostu, żeby było.
Dobra, dobra.
Rzucają się, próbują się jakimś tej... Okej.
O. Co się dzieje?
Okay. X-Poland wygrywa!
O! X-Poland wygrywa!
Jezus, udało mu się Migreja tutaj rzucić tymi śnieżkami samymi.
Brawo X-Poland!
Nice! Dobra, czyli co w takim razie?
X-Poland, twój obiecany koks.
Dla ciebie! Gratulacje!
Gratulacje.
Dobra, to co, to musimy mu coś nadać chyba. X-Poland, podłoga. Że dziękuję wam w takim razie serdecznie za oglądanie. Proszę się, Knasiu, kto ostatni odcinek, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Hej!